Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj, moi drodzy, o godzinie dwunastej pięćdziesiąt sześć na stronie R M F dwadzieścia cztery ukazał się artykuł, którego autorem jest Maciej Sztykiel, pod tytułem Polski Związek Wędkarski przestanie zarządzać Odrą. Zapadła już polityczna decyzja. Odra ma być odebrana spod zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego. Dowiedzieli się nieoficjalnie dziennikarze R M F F M. To by oznaczało, że P Z W nie będzie mógł już zarządzać rzeką, prowadzić odłowów ryb, ale też zarybień. Związek nie będzie mógł budować sztucznych tarlisk czy wydawać zgód na zawody wędkarskie. Te zadania przejęłyby Wody Polskie. W rządzie usłyszeliśmy, że zapadła już decyzja polityczna w tej sprawie. Odra ma być odebrana od P Z W. trzynaście okręgów Polskiego Związku Wędkarskiego ma podpisane umowy na użytkowanie określonych odcinków rzeki. Z dokumentów znalezionych na stronie internetowych Wód Polskich wynika, że większość obwodów ma umowy ważne do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prezes P Z W Beata Olejarz na razie komentuje sprawę jednym zdaniem. Jakim prawem i na jakiej podstawie Odra miałaby zostać odebrana? Na razie nie wiadomo, jak rząd będzie tłumaczył działanie. Wiemy za to, że P Z W otwarcie mówiło, że będzie domagać się odszkodowań od państwa za tę katastrofę, za każde martwe zwierzę. Działacze związku krytykowali rząd i służby za opóźnienie i niekompletne działanie w sprawie katastrofy ekologicznej na Odrze. Padły też pytania o zarybienia, bo P Z W jest zobowiązane przeprowadzić je na jesieni. Nie widzę jednak w obecnej sytuacji sensu. A brak zarybień zgodnie z umową wiąże się z karami finansowymi od Wód Polskich, a nawet odebraniem prawa do użytkowania rzeki. Pozwoliłem sobie zadzwonić do autora tekstu i dowiedziałem się, że informacja pochodzi z Ministerstwa Infrastruktury. Co ciekawe, szef Wód Polskich Krzysztof Woś po godzinie czternastej nie wiedział jeszcze kompletnie nic o tej decyzji.
P Z W cały czas pyta o kwestię obwodów rybackich, czy jest zagrożenie dla rozwiązywania dzierżaw.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o obwody rybackie, ja nic nie wiem na temat tego, żeby były rozwiązywane umowy dzierżawy. Ja myślę, że te sprawy są ściśle określone chyba w naszych umowach. Nie wiem, tak jest? No to jeżeli jest, no to jeżeli nie ma powodu, a nie ma powodu, żeby to, te, te umowy rozwiązywać, no to, no to, no to, no to nie ma powodu. Ja nie wiem dlaczego i skąd się wzięła takie, takie poczucie tego, że my chcemy z państwem rozwiązywać umowy, jeżeli chodzi o dzierżawę obwodów rybackich.
Natomiast jeśli chodzi o umowy które mówimy o tym, czy będą rozwiązywane, czy nie. Pan zapytał, skąd takie pytanie, ponieważ godzinę, półtorej godziny temu R M F podało dokładnie i stąd jest moje pytanie również było tutaj i które padło. Pan powiedział, że Polski Związek Wędkarski przestanie zarządzać Odrą. Zapadła polityczna decyzja, czyli że Odra ma być odebrana spod zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego, dowiedzieli się nieoficjalnie dziennikarze R M F. Oczywiście nieoficjalnie. Dlatego takie pytanie padło. To by oznaczało, że Polski Związek Wędkarski nie będzie mógł już zarządzać rzeką, prowadzić odłowów ryb, ani też zarybień. Związek nie będzie mógł budować sztucznych tarlisk czy wydawać zgód na zawody wędkarskie. Więc takie py-, taka informacja jest, że tak powiem, w przestrzeni publicznej, a i musi pan zrozumieć mnie, że ja odbieram miliony telefonów. Pan też by pewnie odbierał miliony telefonów, gdyby pan był na moim miejscu. Stąd takie pytanie i dziękuję za tą deklarację, którą pan złożył.
To pytanie, które padło od pani prezes Polskiego Związku Wędkarskiego, no dobrze, gdybyśmy publicznie usłyszeli, czy faktycznie polskie wody chcą odebrać spod zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego, czy też nie, no bo po tym wszystkim.
Ale słyszeliśmy, tu mi prezes odpowiadał.
Jak widzicie, to świadczy o świetnym przepływie informacji w wodach polskich. Moi drodzy, no, trzeba byłoby sobie zadać pytanie, jakie są podstawy prawne do tego, aby faktycznie Wody Polskie tak nagle mogły odebrać Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu rzekę Odrę. Jaka tutaj tajemnicza furtka otworzyła się w Ministerstwie Infrastruktury i na co ta furtka jeszcze pozwoli, bo to pytanie, czy to tylko Odra, czy może inne rzeki i inne łowiska. O co tutaj, moi drodzy, może tak naprawdę chodzić? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o pieniądze, no bo pewnie niedługo ruszą przeróżne programy naprawcze, no bo przecież tą rzekę Odrę trzeba będzie doprowadzić jak najszybciej, na ile to się oczywiście da, do stanu, w jakim była jeszcze ponad miesiąc temu, a to będzie kosztować kupę pieniędzy. Prawdopodobnie setki milionów złotych. No i tak naprawdę no po co wodom polskich przy tych pieniądzach miałoby się pętać jakieś P Z W, prawda? No najlepiej tutaj byłoby je jak najszybciej odsunąć, no i wody polskie mogłyby wtedy tymi pieniędzmi tutaj gospodarować i rządzić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jaki mają plan na zagospodarowanie rzeki Odry Wody Polskie? No tego mogliście się dowiedzieć z dzisiejszej transmisji, z posiedzenia Komisji Gospodarki Morskiej, Żeglugi Śródlądowej, Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. Stream na żywo jest u mnie na kanale, cały czas dostępny. Jak ktoś ma ochotę, to niech sobie jeszcze obejrzy. Uważam, że warto się troszeczkę pomęczyć, a ja oczywiście co ciekawsze fragmenty to jeszcze będę wycinał i komentował na moim kanale. A teraz sobie posłuchajmy ministra Gróbarczyka.
W związku z tym, że mamy do czynienia z taką sytuacją obecnie na Odrze, w dniu wczorajszym została przedstawiona przez nas na Radzie Ministrów oraz poinformowana opinia publiczna o przygotowaniu specustawy dotyczącej rewitalizacji rzeki Odry. Tak jak już wcześniej powiedziałem, będzie dotyczyła trzech obszarów, to jest środowiskowy, infrastrukturalny i biologiczny. Przede wszystkim zależy nam na tym, aby stworzyć, nie dopuścić w przyszłości do tego typu sytuacji, która wiąże się już dzisiaj możemy powiedzieć z warunkami biologicznymi, bo w osiemdziesięciu procentach, oczywiście ja nie chcę się autorytatywnie wyrażać na ten temat, ale za problem śnięcia ryb odpowiadają jednak toksyny wydzielane przez złote algi. Złote algi zakwitają w wodzie, która ma odpowiednią chemię, czy tam odpowiednią dla nich, oraz w sytuacji, kiedy poziom tej wody, związany oczywiście z P H i zasoleniem, jest wysoki. Więc dla nas najistotniejsze jako infrastruktura jest przygotowanie całego programu inwestycyjnego z jednej strony modernizacji, rozbudowy, budowy nowych oczyszczalni ścieków w dorzeczu rzeki Odry oraz inwestycji związanych z podnoszeniem poziomu wody na rzece Odrze.
Rewitalizacja rzeki zawsze mi się kojarzyła z przywróceniem jej do naturalnego koryta, a nie ze stawianiem w jej biegu kolejnych zapór i progów wodnych. Dlatego mnie jako wędkarza plany Wód Polskich, no, delikatnie mówiąc, niepokoją. Wróćmy jeszcze do Polskiego Związku Wędkarskiego. Jeśli faktycznie ta furtka w Ministerstwie Infrastruktury pozwoli na odebranie nie tylko Odry, ale również innych łowisk, no to możemy być świadkami początku końca Polskiego Związku Wędkarskiego. No i wtedy nastanie nowy gospodarz Wody Polskie. Jak to faktycznie będzie, o tym przekonamy się w najbliższych dniach i tygodniach. Czy faktycznie Odra zostanie odebrana Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, czy może również inne łowiska i faktycznie będziemy obserwowali początek końca Polskiego Związku Wędkarskiego. No ciężko powiedzieć, jak to mówią, życie pokaże. Na koniec takie pytanie. Czy Wody Polskie będą dla nas wędkarzy lepszym gospodarzem niż Polski Związek Wędkarski? Czekam na Wasze opinie w tej sprawie w komentarzach. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru. Dobranoc.